Cześć, ostatnio Wam pokazywałem tam te dwa filmiki, jak na jednym rozpakowałem tą pilarkę, na drugim jak już coś tam ją uruchamiałem. Zapomniałem też Wam pokazać na temat, jak to jest w Stihlu i Husqvarnie, bo mówię, bo Stihl też ma tą fajną rzecz, że można do nich dokupywać różne rodzaje filtrów powietrza, jeśli ktoś na to zwraca uwagę. Kiedyś to już tam napominałem w przypadku omawiania Husqvarny 353 i 365. I następująco to wygląda tak, że ja sobie po prostu jak już kupiłem tą nową 260, to dokupiłem sobie nowe filtry. Akurat to wiadomo, nie będę pokazywał wszystkich, ale sobie wziąłem już na zapas. Bo tutaj trzeba mieć to na uwadze, że to są filtry, które będą szybciej tracić swoją przydatność przez to, że no, jak one się już te włóknina, ono już tak mocno zabrudzi, no to że tego już się nie będzie udało przywrócić to do przepustowości takiej jak w przypadku takiego nowego filtra. Bo różnice w czym polegają, to w tym, że te filtry oryginalnie montowane, no to też wszystko w zależności od rynku, bo nieraz są od razu te zamontowane, a nieraz właśnie ten rodzaj taki tak zwany ten zimowy, tak, gdzie przepustowość jest rzadsza, mikrony są rzadsze i po prostu rzadziej go trzeba czyścić, ale on więcej po prostu potrafi przepuścić tych zanieczyszczeń. Jeśli chodzi o ten filtr, jak on wygląda, no to akurat w Stihl to fajnie, to łatwo momentalnie to się ściąga. Tutaj w tych modelach 260, no w większości tych starych takich modeli 260, tam 0,36, 360, 361 i tak dalej. W większości było tak rozwiązane, że filtry były przykręcane do gaźnika. Ja to akurat już sobie te śruby luzowałem. Trzeba je całkiem odkręcić, bo ja nie wiem, czy tu w przypadku... A, dobra, są. Bo nie we wszystkich filtrach jest tak, że są w pełni kompletne, bo na przykład jak ja w 0,28 tej obok wziąłem, wymieniałem filtr powietrza, to tam on był jakby w sposób taki rozkompletowany, tak? Czyli mieliśmy samą tę jakby oprawkę, tak? Same te plastiki z włókninami, ale śrubki, przysłonka do właśnie ssania, ona musiałem ją przełożyć ze starego gaźnika, tak? Bo to też można było sobie te filtry rozbijać na czynniki pierwsze, jeśli chodzi o części, tak? Zdemontujemy ten filtr powietrza.
Będzie jeszcze, nie, jeszcze trzeba poluzować. Ważne jest to, żeby pozycja była albo na starcie, albo na stopie, tak żeby zapadka nie zapierała się o tego. O tutaj o dźwigienkę tą od właśnie tutaj ssania, bo to działa na tej zasadzie, że jak pozycjometr ten o tutaj, co jest, on ma za zadanie naciskać na ten język i po prostu w ten sposób zamykamy dopływ w pełni powietrza, po prostu włączamy ssanie. I to jest element, który w innych przypadku gaźników on się zużywa, tak? No bo wiadomo, z każdym cyklem uruchomienia zimnej pilarki trzeba to wziąć, zamknąć i to mamy, wiadomo, w innych gaźnikach przepustnicę i tą ośkę, tak? Która przechodzi przez gaźnik. No wiadomo, to z biegiem czasu to się to wszystko wyrabia. To akurat wady i zalety, no. Rozbudowanie takiego filtra powietrza, tu ten przełącznik, tak? Wady i zalety, no. O to chodzi, że za każdym razem mamy nową tą przepustnicę, ale w jakiś inny sposób to jest rozłożone, tak? I jak widać, jest to filtr taki siateczkowy. Ma normalnie na jakby tą siatkę naklejoną na ten cały korpus. Wiadomo, filtr da się rozebrać i od środka go też wyczyścić. Dobra, założymy ten nowy. Mówię, on jest pokryty filcem i on, wiadomo, będzie się częściej brudzić, bo pilarki Stihla, no, te starsze, one mają bardziej, częściej się brudzą, jak w przypadku Husqvarny. No ale no, taka to ich jest budowa, tak? Przyłapiemy go pierw.
Dobra. Mamy założony i tak jak widać, w momencie kiedy załączamy ssanie, dźwigienka jest domykana w stronę gaźnika. W ten sposób mamy załączone ssanie. Pozycja w dół, zgaszona pilarka tak. Teraz mamy pozycję pracy. No a tak to wiadomo, zgaszona. Dobra. Także no, szybka akcja, jeśli chodzi o montaż. Mamy już założony filtr. Prowadnicę założyłem właśnie z tej 0,28. Nowy łańcuch, bo stary już został zajechany. W sensie maksymalnie wykorzystany. A tak jak mówię, tutaj w tej 0,28 też był tam kiedyś, jak ją z Niemiec przywiozłem, był ten założony filtr siatkowy. Wiadomo, pilarki nie pucowałem. Była używana, teraz troszeczkę trochę przedmuchałem, ale dobrze. Jest te filtry. No i też niestety takie troszeczkę utrudniające. Trzeba je rozkręcać z gaźnika, rozpoławiać i trzeba, no, dobrze jest je przedmuchać z jednej i z drugiej strony. Dobra. Mamy założone, także nie, może jak będę miał chwilę czasu, temat tej pilarki 0,28 osobno przedstawię. Jeden taki gdzieś tam w międzyczasie, bo ona też przyjechała właśnie, dostałem ją niekompletną, ponieważ ona przez poprzedniego właściciela była zaniedbana. Nie miała korka oleju, tutaj ten cały zbiornik paliwa, on był wymieniany, jest oryginalny, tylko że z wersji z podgrzewanymi uchwytami, bo to też jest ciekawa rzecz, że 0,28 jako farmerska pilarka miała kiedyś w ofercie Stihla wersję z podgrzewanymi uchwytami. Jest po drugiej stronie dziura na włącznik, bo oryginalny był zaślepiony. Także mówię, wymieniałem zbiornik paliwa, bo był nieszczelny na korku wlewu paliwa. Jakieś tam inne pierdoły. Wiem, że chyba on musiał gdzieś ściągać ten facet za przedni uchwyt, bo był wygięty do tyłu dosyć mocno. Tak jak nieraz jest to zauważane w chińskich pilarkach, ja założyłem też nowy, oryginalny. Nie pamiętam, chyba wymieniałem też pompkę oleju, bo chyba się w końcu już skończyła. Jakieś tam rzeczy były. To z udogodnień to wziąłem, założyłem uchwyt Elastostart, tak jak jest właśnie 260 i tych wszystkich takich pilarkach o mniejszej pojemności, gdzie są te węższe rączki Elastostart, bo wiadomo, bo już większe pilarki typu 361, 362, 440, one mają już te szersze uchwyty, tam są już te rękojeści z gumą dodatkową, żeby w jakimś stopniu amortyzowało ten rozruch, tak. Także no, jak uda się, to jakiś osobny materiał się zrobi z tą 0,28 i ona właśnie jak przyjechała z Niemiec, to ona była cały czas używana. Nie powiem, czy on, no znaczy to jest wiadomo, że od nowości nie jest używana na tym nie była używana na Aspenie, ponieważ ten Aspen to ja nie wiem, może od lat 90., może od 2000 gdzieś roku on jest dopiero w sprzedaży, ale była bardzo długo używana, bo ona miała czysty wtedy, pamiętam, okno wydechowe i cylinder, bo właśnie też mi się przypomniało, ja ją, ona miała popękany z przodu tłumik, ja tutaj zastosowałem taki, że tak to określę, customowy, składający się właśnie z takiego paskownika ze stali nierdzewnej i dospawanej rury nierdzewnej. Jest taki półprzelot jest ten tłumik zrobiony, ale on niestety będzie do wymiany cały, bo on już tak spękał, że on już jest teraz tylko na tych krawędziach zagnieciony, żeby ta blacha nie wypadła. Tak jak tutaj widać te dwie śruby, one trzymają od boku od przodu tą blachę, ona już tak jest to wszystko spękane, on już tak jest, że tak to określę, rozwalony ten tłumik, że no niestety trzeba założyć już nowy. Ja już kupiłem, akurat nie ma oryginału, są tylko zamienniki, nie wiem, co one są warte, się wszystko okaże, czy on temperatury nie popęka, ale będzie do przeróbki, ponieważ ja mam starszą wersję 0.28, gdzie praktycznie, gdzie ona posiadając numery swoje, <laughs> taki WIN, w serwisant nie jest w stanie mi nawet je znaleźć, po prostu jest taka stara, że chyba już nie w nowych wersjach katalogów w jakiś tam sposób przedstawione, że jeśli chodzi o wyszukiwanie do niej części, bo mówię, tutaj starszy typ tego tłumika, on ma przykręcony podtrzymanie właśnie tłumika od boku, a te wszystkie nowsze wersje pilarek Stihla, one mają Już tutaj do czoła te śruby przelatują. I tutaj właśnie przykładowo 260 do porównania jest tak rozwiązane, że po prostu tłumik jest przykręcony do karteru. I właśnie w tych nowszych 0,28 tak było rozwiązane, a nie tak jak tutaj, że jest śruba do boku, gdzie tam jest taka tulejka i ona jest przez producenta, ona wtedy była wykonana w lutu w spawaniu, tak? Jest normalnie mosiężny lut, żeby to nie puściło temperatury i to tak się trzyma. Trochę temat się rozjechał na temat jednej i drugiej pilarki 260 i 0,28, ale to jest stara, stara babcia, ona ma już właśnie wytarty tutaj ten emblemat, miała, tak? Ja tego nie starłem. Tak samo tutaj ten szyld z logiem Stihla, to wszystko zostało <laughs> wytarte, bo ono już swoje ma. Także dzięki i do następnego.